Hej wszystkim, z tej strony Borówka i jak widzicie w dość nietypowym takim odcinku i nietypowym też wydaniu, <laughs> jakby to powiedzieć. Chodzi o to, że już widzieliście moją twarz i wiecie dobrze, jak ja wyglądam, tylko ten film został usunięty, a ten nie zostanie usunięty ze względu na to, że dzisiaj jest Sylwester, jest Nowy Rok i w tym, prawda, jakby nowym roku będzie dużo zmian, dużo wszystkiego i nagrywam taki krótki odcinek ze względu na to, że ja za sekundę wychodzę, kończę się malować, ogarniać i wychodzę na Sylwestra, na imprezę. Jest godzina 12:42, jak to nagrywam. To jest bardzo krótki odcinek, więc wątpię, że będzie jakikolwiek montaż czy coś, więc pewnie wrzucę go dzisiaj od razu. Chcę Wam tylko powiedzieć, że szczęśliwego nowego roku, spełnienia marzeń, wszystkiego co najlepsze, żeby Wam się spełniały sukcesy i tak dalej. I też chcę Wam podziękować za to, że byliście ze mną w tym roku, że mnie wspieraliście, że mi pomagaliście ze wszystkim, że pomagaliście mi dojść do celu, bo już jest Was dość dużo na moim kanale i jestem po prostu w szoku, jak to szybko w ogóle się stało i jak to w ogóle szybko wyszło. I chcę Wam po prostu podziękować za to wszystko i jesteście najlepsi. Kocham Was całym serduszkiem, pamiętajcie o tym i pamiętajcie o tym, że zawsze możecie na mnie liczyć, polegać i tak dalej, bo zawsze będę. Będę nagrywać, nawet jeśli nie będę miała czasu, to wrzucę jakiś tam pojedynczy film albo coś. No i mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się spodobał. I to taki krótki film z podziękowaniami dla Was, z życzeniami. I co? Ja wychodzę i szczęśliwego nowego roku, misiaki.